Każdego dnia od dwa tysiące pierwszego roku zmieniamy świat na dobre.
Realizujemy naszą misję i wartości, które trudno opisać jednym zdaniem.
Szlachetna Paczka to jeden z największych programów społecznych w Polsce. W Ełku działa już od jedenastu lat.
Łączymy tych, którzy chcą pomagać, z tymi, którzy potrzebują wsparcia najbardziej.
Nasi wolontariusze docierają do rodzin w potrzebie w całym kraju, poznając ich historię, wyzwania i marzenia.
Pomagam, bo wierzę, że każdy zasługuje na wsparcie i nadzieję, bo chcę zmieniać świat na dobre.
Daję, bo wiem, że nawet mały gest może przynieść wielką radość, bo chcę zmieniać świat na dobre.
Pomagam, bo widzę, jak wiele osób potrzebuje pomocy i chcę coś zrobić, bo chcę zmienić świat na dobre.
To piękna inicjatywa, która łączy ludzi i niesie nadzieję. Zachęcam każdego, by dołączył do akcji i został darczyńcą.
Dzielę się, bo chcę, żebyśmy razem tworzyli lepszą przyszłość dla potrzebujących, bo chcę zmieniać świat na dobre.
Wspieram, bo wierzę, że każdy może dołożyć swoją cegiełkę do lepszego jutra, bo chcę zmieniać świat na dobre.
Daję, bo wierzę, że dobro wraca, a każde wsparcie daje komuś nadzieję, bo chcę zmieniać świat na dobre.
Daję swój czas i serce, bo wiem, że razem możemy zrobić coś dobrego, bo chcę zmieniać świat na dobre.
Wejdź na szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę, której chcesz pomóc.
Wspólnie możemy czynić dobro.
Zmieniamy świat na dobre.